Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. I słuchajcie, dzisiaj zabieramy się za Pixelboxa. Tak, za marcowego Pixelboxa. Nie będę ukrywać, że przyszedł do mnie tydzień temu, ale trochę zwlekałem z tym, żeby go nagrać. I słuchajcie, dzisiaj go sobie otworzymy, zobaczymy, co jest w środku. Oczywiście przypominam wam, że jeżeli chcecie zamówić sobie takiego subskrypcyjnego Pixelboxa, tam na dole macie linka, możecie wbić, zobaczyć co i jak. Bo czasem są naprawdę fajne rzeczy. Z tego co wiem, bo już mi Maciek tutaj zdążył zaspoilerować, w tym są bardzo fajne rzeczy, <clears throat> więc mam nadzieję, że mi się spodobają. Także słuchajcie, nie będę przedłużać, otwieramy. Dobra, mamy. Jest oczywiście niebieska bibuła Pixelboxa. Swoją drogą powiem wam jedną ciekawostkę, jeżeli chodzi o te bibuły. One są spoko do ogarniania olejków, tych takich, wiecie, zapachowych. Bierzecie kawałek takiej bibuły, sączycie ją 2-3 krople, kładziecie na kaloryfer i cały dzień wam pachnie. No ale to taka, wiecie, mała anegdota. Dobra, słuchajcie, także otwieramy Pixelboxa. I... No tak, już mi oczywiście musiało wszystko wylecieć. O, czekajcie, o, dobra, mam wszystko. Dobra, widzę, że trochę rzeczy jest, więc tak, witaj Geeku. W tym miesiącu jest quest, marcowego questa. Twoja książeczka jest niestety w innym zamku, ale mamy nadzieję, że przyjmiesz od nas to pudełko wypełnione skarbami prosto z wnętrza smoka. Pamiętaj, aby pochwalić się swoją zdobyczą na Facebooku, Instagramie. Ja się chwalę na YouTubie. Także mamy tutaj karteczkę oczywiście z informacjami, która będzie mi wróciła do mnie, bo jest mi oczywiście potrzebna. Dobra, słuchajcie, co my tutaj mamy? Pamiątka w Hyrule, czyli licencjonowany Stress Ball z gry The Legend of Zelda, jeden z 4 modeli. Ja tu tego chyba niestety nie widzę. No to przejdę może dalej, poczekajcie. Dobra, przypinka. Dobra, zacznijmy od przypinki. Licencjonowana. Quest Giver. Dajemy questy. Czekajcie, ja wam może to pokażę z bliska, z bliska, z bliska. Mam nadzieję, że mi złapie, złapie. Tak wygląda przypinka. Oczywiście standardowa, pixelboxowa. To możemy sobie odłożyć. Kolejną rzeczą jest oczywiście wlepa. Ja mam sporo tych wlep, natomiast nic z nimi nie robię. Wypadałoby zacząć, także też na okno leci. I dobra, czekajcie, lecimy po kolei. Moment, fokus, halo, fokus, I am here, ok. Dobra, to jest Ice Swords, więc dwa nagie miecze, czyli forma do lodów w kształcie dwóch mieczy. Forma do lodów w kształcie dwóch mieczy. Wygląda to w ten otóż to sposób. I to jest do lodów, czyli można sobie lody swoje własne zrobić. Czekajcie, z wielką chęcią to otworzę i zobaczę.
Okej, to prawda trochę są wysokie i nie wiem, czy mi za bardzo do mojego zamrażalnika wejdą, ale okej, spoko. Ej, powiem wam, że fajnie. Ja dzisiaj wszystko mi z rąk leci, nie? To jest w ogóle hit. Powiem wam, że spoko. Zobaczcie. Taka foremeczka. Teraz pytanie, gdzie złapię ostrość? Tu złap ostrość na tym. Na tym złap ostrość! Dziękuję. Słuchajcie, tak wyglądają te do lodów. Tu się oczywiście otwiera. Tutaj sobie wlewacie wodę, sok, co chcecie i sobie zakrywacie, stawiacie to i to powinno działać. Nie ma nic więcej do tego. Całkiem spoko i wiecie, można sobie tak... No, dobra, nie było tego. To się wytnie. To się wytnie. Dobra, także formę do lodów mamy. To fajne pudełko, dobra. Wrzucimy je sobie oczywiście z powrotem. Całkiem fajny gifcik. Całkiem fajny, podoba mi się. Dobra, co mamy dalej? Stress balls. Do stress balla to jeszcze nie doszedłem. Miniaturowe rękawiczki, czyli licencjonowany zestaw frotek z gry The Legend of Zelda. Powiem wam, że spoko, natomiast mnie się szczerze powiedziawszy średnio przyda. Średnio mi się przyda. Aha, to jest wszystko na jednym tym, ale powiem wam szczerze, że całkiem fajnie to wygląda i całkiem fajnie się prezentują. No jeżeli ktoś, nie wiem, frotki to są chyba raczej do jakichś sportów, których ja nie uprawiam, no chyba że klikanie w myszkę. Ale wyglądają one w ten otóż to sposób i są całkiem spoko. Myślę, że może bratu dam, bo to coś tam ogarnia. Oczywiście made in China, gdyby nie było, ale powiem wam szczerze, że z fajnego tworzywa są, z tworzywa, Boże, z fajnego materiału są. Także całkiem spoko. Yo. Wiecie, to można założyć, czekajcie, to może się ubierzmy. Pobawmy się w Andeca. Bo Maciek też tak robi. Czekajcie, to chyba tak mam włożyć. Okej, okej, okej. Go, go, Power Rangers. I oczywiście jeszcze chyba na głowę, mam nadzieję, tylko, że ja mam, słuchajcie, wieczny problem z rzeczami na głowę, że ja mam bardzo dużą głowę. Ja mam bardzo dużą głowę i niestety u mnie to średnio działa wszystko. Dobra, yo. Okej, no to mamy założone, co prawda, nie, to z głowy to ja zdejmę, wybaczcie mi bardzo, ale to tak u mnie nie działa niestety. Na moją łysinę nic nie pomoże. Dobra, co my tu mamy, czyli stress ball. Uuu, to jest ten stress ball? Powiedzcie, że tak. Powiedzcie, że tak. Dobra, ale przejdźmy do koszulki. Ekskluzywna koszulka, którą można znaleźć tylko w tym Pixel Boxie lub Pixel Tees i to jest Blessed Blade of the Windseeker.
Zaraz zobaczymy. Czarna znowu koszuleczka. Uuu, did someone say? Ej, powiem wam, że spoko jest. Będę nosić. Zobaczcie. Całkiem spoko. Ej, fajna. Będę na pewno w niej chodzić. Zresztą ja lubię, jak wiecie o tym doskonale i znacie mnie, lubię czarne koszulki. Ewentualnie szare nawet też mogą być. Co my tu jeszcze mamy? A co to jest to? Nie wiem, dobra, ale może dalej. Mały poszukiwacz przygód, figurka z bajki Adventure Time. Nie kojarzę, to jest chyba ten stress ball cały, zaraz do niego przejdziemy. Natomiast mamy figurkę i to jest Jake. Adventure Time. Tak wygląda figurka. To jest w ogóle jakiś mały Game Boy. Jake. Powiem wam szczerze, że nie oglądałem tego, bo jeżeli to jest bajka, to chyba coś przegapiłem. Mam tylko nadzieję, że dobrze przeczytałem, że to jest z bajki. Z bajki Adventure Time. No nie oglądałem tego, też wiecie co, nie za bardzo chcę otwierać. Ja mam też to do siebie, że wszystkie figurki, które dostaję, ja je trzymam w oryginalnych opakowaniach. Jeżeli mam możliwość je otworzenia i włożenia z powrotem, to tak robię. No tutaj bym musiał posklejać, więc myślę, że to po prostu sobie tak będzie stało. Także może wam ewentualnie co najwyżej pokazać troszkę bliska, tylko że niestety się odbija światło i może być z tym problem. O, może czekajcie, może tak złapiemy ostrość, halo aparat, o. Także jak widzicie, jest figurka, tu jest jakaś piącha, tu mamy tego mini Game Boya, całkiem fajne. Fajne, naprawdę fajna. Ostrość, dziękuję. No i słuchajcie, ostatnia rzecz. To wydaje mi się, że to jest ten licencjonowany Stress Ball z gry The Legend of Zelda. Jeden z czterech modeli. Nie wiem za bardzo, który mi tutaj wpadł. Natomiast no to jest chyba raczej po prostu taka gąbeczka. Także można się powyżywać. Na początku myślałem, że to można otworzyć, ale jednak nie. To jest po prostu do ściskania. Ale powiem szczerze, że ciężko. Made in China. Jak wszystko zresztą. Także tak wygląda Stress Ball. Nie wiem w sumie, jaki Maciek dostał, bo nawet nie patrzyłem u niego, żeby sobie nie zaspoilerować. Natomiast wygląda w taki to sposób. Taka gąbeczka, którą można właśnie sobie pozginać. Całkiem spoko. Całkiem spoko. Chociaż wolę fidget spinnery. Nie będę ukrywać. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, także cóż, dzisiejszego Pixelboxa mamy zaliczonego. Przyznam wam się szczerze, że całkiem spoko rzeczy. Co prawda chyba najbardziej to z całej paczki to oczywiście koszulka, bo te koszulki zawsze są dobre. Nawet na sobie mam koszulkę z któregoś tam z pieścią z Overwatcha. Stress Ball też całkiem fajny, frotki to tak w moim, dla mnie tak średnio bardzo. Figurka też całkiem spoko, tylko szkoda, że w takim dużym pojemniku, bo będzie musiała być zamknięta w szafce. Ale też bardzo fajna. No i te Do lodów też spoko. Można, wiecie co, ja bardzo lubię robić takie, jak macie na przykład sok świeżo wyciśnięty, nie wiem, z pomarańczy czy z czegokolwiek. I też właśnie sobie tak mrozicie i całkiem spoko takie ala sorbety z tego wychodzą. Także dobra, moi drodzy, ja Wam za dzisiejszego Pixelboxa dziękuję. Jeżeli chcecie oczywiście taki sobie zamówić, tam na dole w opisie macie linka. No i co? My słyszymy się w kolejnych unboxingach, jeżeli będą. Najprawdopodobniej w połowie kwietnia, z tego co wiem, ma być wysłany kwietniowy, więc myślę, że wtedy możecie się spodziewać. Także cóż, ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. To by było na tyle. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, cześć. Pa, pa, pa.